Siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Good Pizza, Great Pizza. Ym, z, za, tak, tak myślę, że to będzie już ostatni odcinek z tej gry na moim kanale. E, a dlaczego ostatni odcinek? Po prostu zaraz wam powiem, tylko najpierw obejrzmy wiadomości. Cała nasza całodobowa transmisja wiadomości, wiadomości pizzy na całym świecie jest możliwa dzięki naszym, e, dzięki e, widzom takim jak ty i naszym, i naszym sponsorom, e, dzięki. Po prostu gra zrobiła się trochę nudna. E, e, nie, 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 nie dzieje się w tej grze nic takiego jak, jak wcześniej. Czy pizza na dzisiaj z owocami. E, kiedyś były właśnie takie ciekawe rzeczy jak ten be, bezdomny. E, by, mieliśmy też właśnie. Mm, musimy wszędzie rozłożyć, jest to z, to ugrupowanie, które było u nas, e, się przychodziło i ten nasz. No, jak on, ten facet, który miał właśnie ta konkurencja, to jak się nazywa ta pizzeria? Alicante właśnie, ten. Papryki. No teraz w grze się właśnie nic nie dzieje, tak myśl, pomyślałem, że to będzie już ostatni odcineczek. No i właśnie yy, też tak, właśnie też nic nie mówię, bo chcę się skupić, zrobić tę pizzę, bo tutaj jest yy, dużo do rozłożenia. No i chciałem właśnie nagrać jakieś inne gry. Już mam pięćdziesiąt procent z właśnie zainteresowania, właśnie długo się robi te trzy pizze. Na szczęście jak mamy kroić, to szybko, to szybko się kroi.
Kurde, zrobiłem dwa cięcia przez przypadek. No dobra, pizza jest spoko. Dobra, nie narzekaj, dawaj hajs i tyle. Daj mi paprykę i cebulę, cebulę ciemna i chrupiąca. Na szczęście już nie będzie nikt narzekał na ser i, albo na sos, że yy, to jest, bo no nie będzie już odcinków z tej gry, papryka i cebula. Yy, chciałem właśnie nagrać jakieś jeszcze widziałem tutaj ciekawe gry i o, które są no też ciekawe, ale no nie chcę, żeby cały czas na moim kanale był, była ta gra. To będzie już ostatni odcinek, akurat śmiesznie wyszło, bo to jest taka sama y, liczba, jaką mamy właśnie w nazwie kanału. No mamy już szesnaście odcinków z tej gry, czyli jak się nasz nick na YouTube Miazga szesnaście. Bez komentarza, dokładnie bez komentarza. Że tak, że tak, no, no właśnie w tej grze nic się za bardzo nie dzieje. Jaką chcesz pizzę? Jedna połowa pizzy pepperoni na kolację, a Ha. Nic się w tej grze nie dzieje, tak. Wiadom, wi nawet w wiadomościach za bardzo nic nie ma. Kiedyś były te, te całe informacje o, o pizzerii naszej. Już nie ma nic właśnie o pizzerii Alicante, ponieważ tam ta pizzeria najprawdopodobniej albo przeniosła się gdzieś, że mo możliwe, że nasza pizza stała się zbyt dobra, albo po prostu no zbankrutowała najzwyczajniej. Tak, tak, tak. Czy mogę dostać ciasto z masłem orzechowym, bananem i bek bananem, bekonem, jeśli nie masz bananów, rozumiem. Pizza z bekonem. Przyspie przyspieszmy próbę złapać lo, lo, pizza z bekonem. Akurat bekona nie mamy. Bekonu. Czy bekonu, twój, bekonu, Jezus. Przecież rozkłaję jest za głupota, rozkładam będę be, bekon i powiedziałem, że nie mamy, nie mamy bekonu, nie mamy bananów. Mo mogłem kupić, ale Może kupimy babek, e, banan do kochania w tej pizzy. Muszę mówić pikantne i chrupiące ciasto. Och, zapomniałem, chcę mega chrupiące. No, czyli pepperoni i papryka, rozumiem. Pepperoni i papryka. Tu się dzieje, o! E, Elvis Presley. Czy mogę dostać ciasto z masłem orzechowym, bananem i bekonem? Jeśli nie masz bananów, zrozumiem. Mamy kolejną osobę. Trzech. E, trzech e, właśnie z siedmiu. Zastanawiam się, czy będzie jeszcze ktoś z tych ludzi. To było po prostu tam postacie jakieś hi historyczne. Z dupy ten sos, Boże, aż, aż musiałem to powiedzieć, bo wkurzają mnie ci ludzie powoli. Czy znaczy dwie pizze z dużym... Ta, tak. Będziemy na minusie, spoko. No. Zabrakło mi jednego na, na jeden kawałek. Ale myślałem, że mi nie wystarczy na dwie pizze, więc po prostu starałem się rozkładać równo, czyli jeden e, kawałek na jednej, drugi na drugiej.
Forget everything you thought you knew about mobile games. One of the most ambitious R P G projects of two thousand nineteen has just been released.
Znowu głupie gry. No, minus osiem dolarów. Gdzie to banan? Jest to banan? Ej, oni sobie jaja robią, to jest ananas tylko. Jak tu widzę, to nie ma banana. Dobra, kupuję ananasa.
I znowu nie ma wiadomości, no co za nuda w tej grze. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości, zamiast tego posłuchajmy naszych sponsorów. Połowa pepperoni z papryką, a połowa z pieczarkami. Ładnie, połowa z pieczarkami, ładnie pachnie. O, pepperoni z papryką. dwadzieścia siedem dolarów mamy. Troszkę mało pieniędzy przez to, że kupiłem właśnie składnik. Je-, jeżeli ktoś będzie chciał pizzę ze wszystkim, to będziemy masakra, jeżeli będziemy mieć wszystkie składniki kiedyś. Znaczy, jeżeli coś będą jakieś ciekawe wiadomości przez ten odcinek, to może. Bo, do, do, zobaczmy. Mam, mam, mam taki pomysł, że jeżeli, jeżeli uzbieramy pięćdziesiąt dolarów, to kończymy odcinek. Mogę za-, dostać jedną pizzę z cebulą i jedną z pi-, pepe z kiełbasą, tak. Czyli zbierzemy pięćdziesiąt dolarów właśnie z napiwków i koń-, ostatni odcinek, y, się kończy wtedy. Jeżeli w tym, w tym, y, w tym czasie, jak uzbieramy te pięćdziesiąt dolarów, będzie coś ciekawego, y, bo to będę jakoś, jakiś tam jeszcze jeden odcinek nagram, z dwa. Jedną z pepperoni i kiełbasą. No, trzydzieści dwa dolary już mamy. Ile mamy już odcinka? jedenaście minut. Znaczy nie, że pi-, uzbieramy pięćdziesiąt dolarów u siebie, tylko z napiwków pięćdziesiąt dolarów. To się dosyć szybko robi czasa-, czasem, bo patrzcie, już sześć dolarów na piwku. Moja zagadka dla ciebie to koc. Y, pepperoni, kiełbasa. Nie wiem, co dalej. Pepperoni, kiełbasa, oliwki, cebula. Aha. Pepperoni, kiełbasa, oliwki i cebula.
Dobra, i wkładamy do pieca. E, swoją drogą tam gdzie też widziałem mm, tam pa-, no, jakieś tam gry z wydawnictw mobilnych, który, w, w których gry już graliśmy, więc będzie ciekawie, tam jakieś wypatrzyłem. Nikomu nie mów, ale chcę pizzę z ananasem. Dobrze, ja akurat tak... Ananas to tak nie za bardzo pasuje na pizzy. No, znowu piec będzie się psuć. No jakoś mało napiwku dostaliśmy, ale chyba jest tani ten ananas. Jeżeli dla oliwek, włóż do pieca dwa razy. Dobra, pizza z oliweczkami. Zgaduję, że ma być sos i ser na pizzy. Zobaczymy, czy nas wrócą te pizze. Wróci, pani. Dobra, dwa, pizza dwa razy. Dobra, i pyk do pieca. No i już pyk. Mo- mogło być trochę lepiej to. Nie wiem, mogło, ale w sumie nie, nie, musi, nie musi być lepiej. Potrzebuję szybko pizzę z ananasem, okej. Już ostatni odcinek to nie musi być lepiej. Czasami tak nuda jest, jak nic nie mówi i czekamy na pizzę, a ta pizza tak powoli w tym piecu się przesuwa i tak czekam na tę pizzę. W końcu, w końcu jak wychodzi, to coś mówię dopiero. Tak czasami, czasami, to czasami tak nudno jest w tej grze. dwadzieścia osiem dolarów już. No, jestem tu dla boczku. Boczek! Dobrze, boczek, już robię pizzę z boczkiem. Ja chciałem, myślałem, że sos, ser jeszcze do tego będzie darła się boczek, boczek.
No i dobra. trzydzieści dolarów. Dużo oliwek, oliwek i kiełbasek. Trzy pizze. O, duże zamówienie. Oli-, pizzy z oliwkami i kiełbasą. Okej, jeszcze ta trzecia. No, chciałem przesunąć, nie przesuwać pizzą, tylko przesuwać, żeby się, no, przesunąć tutaj w tej, tej pizzerii. To głupia gra. Y. No. Pyk. No, czterdzieści trzy do trzynaście dolarów już dostaliśmy na piwku. Więc powoli zbliżamy się do końca odcineczka. trzydzieści, trzydzieści trzy dolary na piwku. Znaczy, tfu, na piwku, na plus. Następny dzień. Eee. Na, ca-, nasza, nasza całodo-, całodobowa transmisja wiadomości o pizzy na całym świecie jest możliwa dzięki naszym widzom, jak ty, e, jak i naszym sponsorom. Chcę kupić pizzę z pepperoni, nie mogę mieć to dobrze wypieczone. Jeżeli uzbieramy dzisiaj pięćdziesiąt dolarów, to będzie ostatni dzień.
I to na tyle z tej gry będzie. Nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze nagrywać, ale może nagra- spróbujemy nagrać właśnie jeszcze jakąś grę i o, tam znajdę. Potem jakieś gry właśnie od wydawnictw, w której już w gry, w których już gry graliśmy. I będzie ok. Czy pizzę z rzepą, dwa kawałki mogą być to dobrze wypieczone. Tak, pizza z rzepą, czyli pizza z cebulą i przekrojona tylko na, na jeden raz, czyli na pół. Uff. Pizza z rzepą. I już. To jedno przecięcie miało być. Jak małe na piwku. Pizza z pepperoni, papryką i ananasem. I ananasem. Ej, w ogóle was zobaczymy opinię. Jedna. Eee, są same dobre opinie o naszej pizzerii, ale to nie o opinii, to nie o opinii chodzi. Tutaj chodzi ogólnie o samą grę. Się to robiła taka trochę nudna. Mnie znudziła i pewnie was też. Powoli. No to będzie ostatni dzień, dobrze mówiłem. Nikomu nie mów, ale chcę pizzę z ananasem. Pizzę z ananasem robi się. No.
No, już chciałem coś zobaczyć. Już tam sobie, nie wiem, chciałem zobaczyć po prostu, co tam jest. Tu nowe przepisy, pizza z ananasem. I okej, moi drodzy. Do końca ten dzień robimy i koniec gry. Potrzebuję pizzy z połową pepperoni, oliwek, po, e, papryki, połową oliwek, cebuli, papryki. Pizzy z połową pe, e, pepperoni, oliwek i papryki. Tak, papryki. E, I po oliwek, cebuli i papryki. Oliwek, cebuli, papryki. Ciemna, mega chrupiąca będzie oczywiście. Oto właśnie te przepisy są za jakiś czas. Można sobie zobaczyć. Ale mało. Lipne te przepisy. Aha, ups. Moich, do, do, z moich dodatków może być, yy, może, można by zrobić świetny domek dla podwójnej gąbki. Ananas chyba nadaje się jako domek dla anchois. W każdym razie pizza z serem, z sosem, z serem i ananasem. I ananasem. Nie wiem, czy on chciał, nie wiem czasem, czy on chciał też anchois. No głupota, do, bo, bo wiecie, nie mam jeszcze anchois i właśnie on jest bardzo drogi. Ananasa świeżo kupiłem yy, tutaj w grze dwa dni temu jakoś, tak? Albo trzy. Potrzebuję jedną pizzę z pepperoni, serem i kiełbasą oraz drugą pizzę z pepperoni, serem i kiełbasą. Są dwie yy, te same pizze. Pepperoni, ser, kiełbasa.
Oraz drugą pizzę z pepperoni, serem i kiełbasą. I pyk. Do pieca. Poszły pizze. Pyk, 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 pyk. No i może jeszcze klient jeden będzie. Chcę po... Chcę połowę pizzy z pepperoni na kolację. Z kiełbasą i boczkiem. Było osiem części. Aha, ups. No znowu reklama pod koniec filmu, naprawdę. Pod koniec odcinka. Wasze wiadomości to będzie koniec. No i znowu w wiadomościach nic. Nasza całodoba, całodobowa transmisja wiadomości o pizzy na całym świecie jest możliwa dzięki naszym widzom, te, te, jak ty, jak i naszym sponsorom. Wyjdź. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli właśnie będziecie chcieli jeszcze grę, napi- możecie napisać w komentarzach. Ja tak myślę, że trzeba zakończyć tę grę, także zapraszam was do, do subskrypcji, do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, do subskrypcji oczywiście dzwoneczkiem, do komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na poprzednie filmy, na następne, a zdecydowanie z, z tej serii, bo była na seria naprawdę fajna. Możecie napisać właśnie, czy chcielibyście jeszcze tę grę, macie ileś tam czasu, także do następnego, na razie i cześć. Hej, hej.